Coś, co zaskakuje z reguły osoby, które przechodzą na ten etap dojrzałości w modlitwie, to fakt, że modlitwa zmienia modlącego się. Bo z reguły jest tak, że na początku niekiedy uwierzymy w to złudzenie, że to modlitwa zmienia Pana Boga. Tak naprawdę zawsze modlitwa zmienia tego, który się modli. Modlitwa ma jedno główne zadanie tak naprawdę. Jeśli ktoś by myślał, że chodzi o ubłaganie Pana Boga o coś, to się myli. Ponieważ Pan Bóg w swojej dobroci i miłości, pamiętajmy, Bóg jest miłością, przypomina nam to święty Jan, Pan Bóg w swojej dobroci i miłości człowiekowi już dał to wszystko, co jest mu potrzebne. Dlatego tak naprawdę modlitwa ma za zadanie przemienić człowieka, uformować człowieka w taki sposób, aby człowiek umiał odkrywać łaski, które od Boga otrzymuje. To Pan Bóg przerabia nas zgodnie z tym swoim oryginalnym zamysłem. I to jest właśnie piękno tej tajemnicy modlitwy. Człowiek modlący się odkrywa prawdę o sobie samym. Prawdę, której nie musi się bać. Ponieważ dzisiaj jak usłyszymy słowo prawda, to bardzo często kojarzy nam się, że ktoś tam wyciągnie przeciwko nam coś. Tak samo podchodzimy do Pana Boga. Boimy się, że no, jak Pan Bóg nam powie prawdę, no to wtedy wyśpiewa nam te wszystkie nasze łobuzerie, które w życiu nie tylko robimy, ale czasami też i pomyślimy. A wiemy, że Pan Bóg zna nasze myśli wtedy, kiedy gdzieś pojawiają się.
Ale właśnie prawda, ta, która jest od Boga, to jest prawda, która jest całością, to jest cała prawda. A cała prawda o człowieku zaczyna się od tego. Jesteś powołany do istnienia na obraz i podobieństwo Boga. Istniejesz z miłości Boga, nie z przypadku, nie od niechcenia, ale właśnie z miłości i na obraz i podobieństwo Boga. I wtedy, kiedy człowiek się modli, Pan Bóg krok po kroku, czy też powtarza nam coraz wyraźniej właśnie tę prawdę, bo to jest podstawa. I na tej podstawie dopiero możemy budować wszystko inne. W Ewangelii według świętego Jana mamy świadectwa. To nie są jakieś opowiadania. I to, co jest charakterystyczne, że to nie ludzie ludziom nadają tożsamość, ale to Chrystus nadaje tożsamość swoim uczniom. A wtedy oczywiście poznamy prawdę też o grzechach, ułomnościach, zaniedbaniach, ale jednak z perspektywy tego fundamentu, tej podstawy, a więc tego, że ten początek człowieka to była miłość Boga. Ten początek człowieka to jest ten obraz i podobieństwo Boga, to sprawia, że nie musimy się bać odkrywać prawdy o nas samych właśnie na modlitwie. I to jest piękne. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Przede wszystkim, aby umiał odkrywać tę obecność Boga w swoim życiu. Bo wiemy, że jeżeli w życiu człowieka nie ma Boga, to znaczy, że człowiek tak naprawdę już nie istnieje. Dlatego modlitwa to znaczy stanąć w prawdzie, w szczerości, bez otoczek, bez różnych ozdób, bez nakładania masek upiększających czy oszpecających nas, bo i zdarza się przecież tak, że czasami ludzie w sobie widzą tylko to, co złe, tylko to, co niedobre. Stanąć w prawdzie to tak jak poprosić: Panie Boże, odczytaj mi mnie samego, mnie samą. Opowiedz mi, kim jestem. Odkrywaj przede mną tajemnicę tej wielkiej Twojej miłości, która sprawiła, że istnieje. I tego równie wielkiego miłosierdzia, które sprawia, że człowiek pomimo tego, że rozrabia jak zając w kapuście, to dalej istnieje. Bo to też jest miłosierdzie Boże, ta Boża cierpliwość. Bo tylko Bóg i tylko to, co od Boga, jest prawdziwe. Tylko Bóg i tylko to, co od Boga, jest rzeczywistością. I dlatego tak naprawdę modlitwa to nie jest bujanie w obłokach, ale to jest stawanie się, świadome stawanie się coraz bardziej rzeczywistym i realnym. Pamiętajmy o tym zawsze wtedy, kiedy trzeba walczyć ze zniechęceniami. Odkrywając prawdę o sobie samym, zawsze rozpoczynając od tego fundamentu, od tego, dlaczego człowiek istnieje, a więc od tej miłości Bożej, jednocześnie odkrywamy, jaki jest ten Boży zamysł wobec nas. I właśnie w tym Bożym zamyśle są wplecione te intencje, które bardzo często rodzą się w naszym sercu, w naszych myślach. Kiedy modlimy się za osoby bliskie, kiedy modlimy się za osoby czy za intencje, które są obecne w Kościele katolickim. A myślę, że przede wszystkim modlitwa najbardziej dojrzewa wtedy, kiedy właśnie wypraszamy to Boże miłosierdzie dla tych, którzy w jakiś sposób zranili nas, skrzywdzili, czy zachowali się wobec nas w sposób niesprawiedliwy.
Modlitwa najbardziej dojrzewa w miłosierdziu. Modlitwa najbardziej dojrzewa w miłosierdziu. Ale i tutaj trzeba pamiętać, że człowiek, który modli się prosząc o łaskę przebaczenia, o łaskę miłosierdzia, też nie może się bać i musi pamiętać o tym, że pierwszym, który tej łaski dozna, pierwszym, któremu zostanie okazane miłosierdzie, to nie jest ta osoba, która skrzywdziła, to nie jest ta osoba, która zalazła za skórę, jak nieraz mówimy, czy zraniła. Pierwszym to będzie ten, który prosi. Ponieważ Pan Bóg jest sprawiedliwy. Pan Bóg w swoim miłosierdziu nie mógłby pominąć nas i okazać miłosierdzie temu, za kogo się modlimy. Dlatego pierwszym beneficjentem tej łaski miłosierdzia, którą prosimy, jesteśmy my sami. Bo i powiedzmy sobie szczerze, ile razy człowiek kogoś zrani, nawet może nie zdając sobie sprawy z tego, że tak uczynił. Ileż to razy coś mówimy, nam się wydaje, że to jest takie zwykłe, proste, a ktoś chodzi poraniony, bo dla niego te słowa były jak cios, z którego pozbierać się nie może. Oczywiście tutaj możemy powiedzieć, czy to było prawdziwe, obiektywne, ale tam, gdzie jest zranienie, to myślę, że to nie jest czas tak do końca na dzielenie włosa na cztery, a więc czy ktoś zranił, czy nie zranił, czy miał taką intencję. Jak boli, to boli. I dlatego właśnie ta łaska miłosierdzia jako pierwsza spływa na tego, który się modli. I wtedy człowiek, który zdaje sobie sprawę, że jemu Bóg okazał miłosierdzie, wtedy dopiero człowiek staje się uzdolniony do tego, aby wejść na tę prawdziwą drogę przebaczenia. Człowiek, który doświadcza miłosierdzia, jest jednocześnie zdolny dopiero wtedy, aby ofiarować miłosierdzie i przebaczenie drugiemu człowiekowi. Człowiek obdarowany miłosierdziem będzie miał co ofiarować tej drugiej osobie.
Tej, za którą się modli. Bo tak naprawdę, no co możemy ofiarować tej osobie, która nas zraniła? Jeśli nic nie mamy. Iluzje, dobre życzenia, to nic nie da. Dlatego to jest logiczne. Prosisz o miłosierdzie dla kogoś, prosisz o dar przebaczenia. Sam z siebie nie dasz nic, bo nie masz. Te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie. Dopiero właśnie wtedy, kiedy Chrystus Ciebie obdaruje miłosierdziem, a to może zaboleć też. I dlatego się czasami ludzie tego boją. Ale dopiero wtedy, kiedy Ty zostaniesz obdarowany miłosierdziem, a więc kiedy Ty będziesz posiadaczem miłosierdzia, będziesz mógł to miłosierdzie, Boże miłosierdzie ofiarować, zanieść tym, którzy tego potrzebują, tym, którzy Cię zranili. Inaczej to będą tylko puste życzenia. I tak się dzieje. Ludzie czasami chcą wybaczyć. Sami z siebie. Szczera intencja. Tyle tylko, że z pustego to i Salomon nie naleje. I co się okazuje? Nawet sobie tak troszeczkę wmówią. Ja nic do tej osoby nie mam. Ja przebaczę. I co się dzieje? Wystarczy, że tylko sobie przypomni tę sytuację. Wystarczy, że tylko na myśl przyjdzie ta osoba, która zraniła i zaczyna boleć 3 razy więcej albo i wielokrotnie więcej. No i cała praca na marne. Cały wysiłek. Intencje już nie wystarczą. No bo człowiek sam z siebie nie może dać czegoś, czego nie ma. Dlatego konieczne jest, aby właśnie człowiek najpierw otrzymał to Boże miłosierdzie, a później zaniósł to właśnie Boże miłosierdzie tym, którzy w taki czy inny sposób zranili nas. I teraz ktoś by powiedział, no ja rozumiem, chcę, pragnę. No i dlaczego to się nie stanie w ciągu minuty? Dlaczego to się nie stanie w ciągu kilku sekund? Przecież Pan Bóg mógłby tak zrobić. Tak, tylko że wtedy człowiek by sobie nawet nie zdał sprawy z tego, Że istnieje Boże miłosierdzie. I tutaj to porównanie do zranienia jest adekwatne, bo wiemy, że rany z reguły leczą się, czy potrzebują do zaleczenia. Niekiedy więcej lub mniej czasu, zależy jak głęboka rana. Wtedy człowiek wie, że jest wyleczony. I tak samo zranienie to wewnętrzne, można by powiedzieć to duchowe, potrzebuje czasu. I Pan Bóg jest dobrym dydaktykiem. Dlatego, tak jak balsam nakłada na te nasze rany swoje miłosierdzie, zmienia co jakiś czas opatrunek, a wtedy, gdy człowiek zda sobie sprawę, że ta rana jest uleczana, wtedy właśnie zauważa, że choć jeszcze boli, ale boli coraz mniej. A dopiero na końcu tego uzdrowienia, tego leczenia, choć człowiek dalej ma w pamięci, że coś się wydarzyło, bo przebaczenie to nie znaczy wymazać z pamięci, ale pamiętać bez bólu. I wtedy można by powiedzieć, że człowiek rozumie, że za tą osobę, która zraniła, trzeba się modlić, trzeba się dużo modlić, aż do momentu, kiedy i tamta osoba pozwoli się uleczyć z tych zranień, które sama zadała. Bo pamiętajmy, że jeśli ktoś rani drugiego człowieka, to i sam też jest zraniony, choćby wmawiał sobie, że wszystko jest pięknie, ładnie, że jemu nic się nie dzieje. Bo gdzieś to zranienie jest i niekiedy odzywa się, właśnie niekiedy nie wiemy, co jest, dlaczego jest. A to być może właśnie to, że gdzieś tam kogoś zraniliśmy i teraz gdzieś człowiekowi to wszystko się niejako przypomina. Dlatego pamiętajmy o tym, że modlitwa właśnie dlatego, właśnie w tym aspekcie, kiedy w grę wchodzi to miłosierdzie, to miłosierdzie, które przywraca człowieka do życia, właśnie w tym aspekcie ta modlitwa dojrzewa najbardziej, najpełniej. Wtedy człowiek wchodzi w tę najbardziej intymną zażyłość z Panem Bogiem. Wtedy człowiek odkrywa, że bez Pana Boga życie nie miałoby sensu, bo i nie ma sensu. Ale wtedy też odkrywa piękno tej obecności Bożej. I dlatego modlitwa dla wielu ludzi, którzy idą tą drogą dojrzałości modlitwy, modlitwa staje się wtedy najważniejszą sprawą w życiu. Bez modlitwy, jak bez powietrza.
Czy nieraz człowiek zastanawia się, a co daje mi modlitwa? Modlitwa daje nam to, co jest esencjalne, podstawowe. Modlitwa pozwala ci odkryć, że istniejesz tak naprawdę. Dlatego święty Alfons Liguori miał rację, mówiąc: kto się modli, ten jest zbawiony, bo istnieje. Kto się nie modli, ten jest potępiony, bo jego istnienie jest fałszywe, nie ma sensu, a więc jest to potępienie. Kto się modli, ten istnieje.